Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dosłownie chyba 2 minuty temu opublikowałem Wam film o, no właśnie, edycji kolekcjonerskiej Farminga 22 i <laughs> dosłownie 5 minut po tym Giants opublikował właśnie coś znowu nowego. I jest to First Look, czyli pierwsze spojrzenie na właśnie mapę Elm Creek. I właśnie, no, ja wam powiem tak, ja nie chciałem robić dzisiaj dwóch filmów, przepraszam was za to bardzo, ale obiecałem wam na początku, że z informacjami będę z wami na bieżąco, więc muszę niestety być z wami na bieżąco i niestety dzisiaj, znaczy stety czy stety będą dzisiaj dwa filmy na kanale, więc w sumie może to i nawet lepiej dla was, jeżeli się nudzicie, no to oglądajcie. Zostawcie oczywiście subskrypcję, łapkę w górę, a przechodzimy do analizy screenów i do tego, co tutaj piszą ogólnie o jeszcze Elm Creek właśnie twórcy Farminga, więc co, nie przedłużając, zaczynamy. A więc widzowie tak, co do map, co dowiadujemy się właśnie na początku, jeżeli chodzi o mapy. Na początku dowiadujemy się, że no niestety, ale znowu będą tylko 3 mapy, jeżeli chodzi o podstawowe, takie na początku po premierze, bo zawsze w farmingach chyba od 15 już jest taka tradycja, że są tylko 3 mapy i trochę lipa, bo wolałbym, żeby tych mapy było z 4 albo z 5, no ale wiadomo, no oni pewnie zrobią w ten sposób, że będziemy po prostu w modsach pobierali te właśnie mapy jako modyfikacje, więc chyba nie będzie jakoś wyboru. Będziemy musieli się dostosować, no i chyba tradycja jest, że więc tylko 3 mapy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że właśnie będą dwie nowe i właśnie będzie odświeżony Ellengrad właśnie z farminga Alpine, jak tutaj piszą. No a dzisiaj przyjrzymy się właśnie Elm Creek, tak właśnie napisali, więc co, przyjrzyjmy się tej mapie, co tutaj mamy co tutaj ta mapa będzie miała do zaoferowania. Dowiadujemy się to, że po prostu Elm Creek jest inspirowany zachodem Stanów Zjednoczonych, a dokładniej tutaj piszą jakoś środkiem zachodu Stanów Zjednoczonych, no i po prostu skupimy się właśnie dzisiaj na terenach poza miastem, jeżeli chodzi o właśnie Elm Creek. I właśnie tutaj będziemy mieli kolejny jakby trochę kontentu, bo wiecie, nagrywałem filmy takie jak właśnie mapy w prawdziwym życiu i zobaczymy, czy ten Elm Creek istnieje naprawdę, ale to dopiero po premierze Farminga 22. Teraz się skupmy na tym, co to jest. Czyli tak, Farming in the Midwestern, no i zobaczmy właśnie tutaj pierwszy screen, pierwszą analizę ze screena i tak powiem wam szczerze, że nawet fajnie to wygląda, bo to nie jest taka typowa amerykańska gospa, jaka była tam na przykład na mapie Farmingu 13, na tej dużej mapie, już mi wyleciało z głowy, a nie chcę przekręcić, nie chcę skłamać.
No, nie ma tutaj typowo takiego czegoś, że mamy tylko żółtą trawę, tylko mamy fajnie tutaj wszystko zazielenione. Wiadomo, jak będzie zima, to będzie inaczej. Wiecie, co mi się bardzo podoba? Cienie. Cienie mi się naprawdę tutaj bardzo fajnie podobają, bo kurde, no nie było w poprzednim farmingu tak fajnie zrobionych cieni, które się tak dobrze rzucają. Tutaj mamy samochód nawet, mamy pick-upa, który rzuca już światła i podobają mi się też cienie tutaj w tych właśnie drzewach, bo one w 19 też były, ale takie popikselowane, a tutaj jest to tak fajnie rozłożone, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. No i powiem wam szczerze, naprawdę no fajnie to wygląda, tylko boli mnie to, że będzie chyba znowu ten taki dziwny problem z renderem, że tam daleko, daleko ten render nie zajdzie, ale no to jest może i wczesna wersja tej gry, ale tak to naprawdę no grafika wygląda zajebiście, no nic dodać, nic ująć po prostu. Tutaj właśnie mamy pokazany tak zwany Dom Wilków, tak to właśnie nazywają twórcy. I jest to po prostu stadion drużyny baseballowej, który już analizowaliśmy sobie w poprzednich odcinkach, już wam to pokazywałem, więc nie muszę chyba wam tego pokazywać drugi raz. No mówię, fajne są tutaj szczegóły, które wszystkie się przebijają. Mi się wydaje, że tam na górę będzie można było wejść, będzie można wejść, bo tutaj gdzieś prowadzą obok schody, a tam to nie jest tekstura, tylko tam rzeczywiście jest jakieś pomieszczenie. No i tak jak już mówiłem, te cienie, zobaczcie, jak to się fajnie rzuca. To jest naprawdę spoko. No i tutaj już w sumie nam nic szczególnego nie piszą. Mamy tutaj jeszcze tylko pokazane screeny. Tą stację benzynową Wam pokażę teraz, bo ją widzieliśmy w poprzednim filmie, dokładnie tym, który kilka minut temu dokładnie wypuściłem. Dzisiaj będziecie mieli dwa filmy, ale jak obiecałem, na bieżąco będę, a Wy się nie będziecie nudzić, bo będzie kilka filmów. No tutaj mamy tą stację benzynową, obejrzymy sobie ją jeszcze raz. Naprawdę szczegóły no, są dopracowane. Mam nadzieję, że tam się będzie dało wejść do środka, byłoby naprawdę spoko. Cena paliwa. Nie widzę tutaj, co tam pisze, za bardzo z daleka. Ślepy jestem, sorry. Tutaj mamy jakąś fabrykę. Otis. Nie, tutaj mamy pewnie młyn. Mi się wydaje, że to jest młyn. Tutaj mamy bardziej taką jesienną właśnie atmosferę. Fajnie to wygląda, nie powiem, nie powiem. Może, znaczy ja ogólnie nie jestem przekonany do gry na seasonie, bo nigdy nie lubiłem grać na seasonie i moja gra na seasonie wyglądała tak, że grałem pół godziny i przestałem grać na seasonie, ale zobaczymy, może tutaj ten farming mnie przekona do tego, żeby grać właśnie na seasonie. Polećmy dalej, ostatnie dwa screeny w sumie do przejrzenia. Mamy tutaj właśnie rzekę jakąś. Mamy wiatraki, coś co ja lubię. Ja miałem kiedyś świra na punkcie wiatraków, jak byłem młodszy. Tutaj mamy jeszcze taki właśnie I zobaczcie, to jest ciekawa rzecz. Tutaj jak będzie właśnie raczej przechodziło już z lata na jesień, to będą nam się powoli, stopniowo właśnie te liście żółkły, a nie tak, że nam się nagle buch teleportuje i będą nagle żółte, nie? Tylko będą tak stopniowo fajnie robiły się żółte, więc fajna tutaj rzecz, fajnie to naprawdę wygląda. Co do wody, no to woda to mi się wydaje, że będzie... Wiecie co było fajne, jakby w tym farmingu woda nie była taką zwykłą teksturą, gdzie wjeżdżamy i po prostu jest tekstura, tylko rzeczywiście to się coś tam chlapie, jakieś tam zachlapania są i tak dalej, nie? To by było naprawdę super, jakby to w nowej odsłonie farminga się pojawiło, ale mi się wydaje, że no wątpię. No a tutaj mamy po prostu jakieś kurde rodeo czy coś takiego, nie wiem, możliwe. No i tutaj został nam ostatni screen, który ukazuje nam prawdopodobnie, nie chcę się walnąć co to jest, to jest może owies, a może soja, coś takiego, a tam dalej to jest może pszenica. No i mamy jakiś tutaj sobie garaż, więc naprawdę fajnie to wygląda. No, tekstura trawy to jest raczej taka sama jak w 19, tutaj nic nowego, ale ogólnie cała oprawa graficzna no naprawdę fajnie się prezentuje. Więc no, przechodzę do podsumowania. No, więc myślę, że to tyle na dzisiejszy odcinek. Jeżeli coś Giant znowu wykmini i wypuści wieczorem, to może będzie trzeci film dzisiaj, zobaczymy. Pamiętam, że chyba jak trwał FarmCon, jak wychodził Farming 19, to chyba mój rekord to było 3 filmy dziennie wtedy już wrzucałem. No i się tego spodziewajcie, że podczas FarmConu to nawet 3 filmy dziennie się mogą pojawiać. Wiadomo, FarmCon trwa, informacje są na bieżąco jakoś pokazywane, więc no dzisiaj 2 filmy, więc zobaczymy, może trzeci, zależy czy oni coś znowu wypuszczą. Więc to, ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, do następnego, cześć, na razie.